Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Paweł Śliwa, bieżąca analiza techniczna, temat naszego codziennego spotkania. Tradycyjnie zaczynamy od dolara, e, indeksu dolarowego, gdzie mamy wypełnioną przestrzeń pomiędzy sto trzydzieści a sto jeden pięćdziesiąt. E, jeżeli mamy do czynienia z korektą, o czym mówiłem już w ostatnich dniach, no to jeden e, impuls, jedna próba utworzenia impulsu zakończyła się niepowodzeniem. Mowa oczywiście o końcówce zeszłego tygodnia, nie powstał nowy dołek, za to na początku tego mamy powrót w stronę najbliższego oporu. Ogólnie tendencja pozostaje jeszcze spadkowa, zobaczymy, jaki będzie kształt dzisiejszej świecy. Na razie jest spokój, bardzo mała zmienność, stąd też mamy taki krzyżyk, czyli kształt podobny do świecy Doji, no ale myślę, że do końca dnia tutaj kształt się zmieni. Jeżeli notowania będą chciały wyjść powyżej sto jeden pięćdziesiąt, no to oczywiście sto dwa czterdzieści trzeba będzie tutaj przywołać, czyli zielony opór. Indeks dolarowy, przepraszam, euro U S D pozostaje w granicach wsparcia jeden dziesięć czterdzieści, jeden dziesięć pięćdziesiąt. U mnie to jest czerwona strefa. Nie za bardzo jest chęć i wola, żeby kierować się na północ. Przynajmniej taki wniosek można wysnuć, patrząc na te małe, małej wysokości świece czterogodzinne z ostatniego, z ostatnich interwałów. Co więcej, ta bieżąca raczej tutaj narzuca nam perspektywę albo próbę przełamania sto jeden dziesięć czterdzieści, skierowania się do niższych poziomów. Jeżeli tak, no to trzeba rozważyć poważnie ruch w kierunku jeden dziesięć czy jeden zero osiem osiemdziesiąt nawet, jako rozbudowana korekta w ramach, w ramach deprecjacji wspólnej waluty europejskiej. Wcześniej przypomnę, że euro dość mocno zyskiwało. Funt brytyjski zbliża się małymi krokami, chciałem powiedzieć dużymi, a raczej małymi, uwzględniając, że mamy kolejny dzień i jeszcze cena nie dotarła do jeden trzydzieści dwadzieścia. To jest przedział związany z moją żółtą strefą, tam mamy koincydencję dwóch różnych mierzeń. O tym wczoraj, o tym wczoraj między innymi więcej wspominałem, jak i też i w zeszłym tygodniu. Ciekawe miejsce na wsparcie. Zobaczymy, czy po pierwsze uda się tu dotrzeć, po drugie, czy powstanie tam dołek, bo równie dobrze cena może przejść przez to miejsce i schodzić do niższych poziomów. Ogólnie poziomy zniesienia Fibonacciego wskazują nam miejsca, w których coś się może wydarzyć. A dorzucając dodatkową interpretację w postaci faktu, że mieliśmy długą serię białych świec, która jest impulsem, no to czarne powinny być ruchem korekcyjnym i cofnięcie do poziomu trzydzieści osiem przecinek dwa i zjawisko równości korekt służą właśnie temu, żeby wskazać jeden trzydzieści dwadzieścia jako potencjalne najbliższe wsparcie. Dolar australijski pozostaje poniżej zero sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt, to oczywiście kieruje mnie w stronę zero sześćdziesiąt sześć. Spoglądamy coraz niżej, presja ze strony podaży jest dość duża. Na razie oscylatory jeszcze nie dają nam tutaj jakichś szczególnych sugestii, aczkolwiek na pewno warto zwrócić uwagę na M A C D, które próbuje zejść w zakres wartości ujemnych. Jeżeli tak będzie, no to oczywiście czarne świece będą pojawiały się z większą intensywnością. Nowozelandzki dolar do amerykańskiego oddala się od zero sześćdziesiąt dwa dwadzieścia jako oporu, więc tym samym zbliża się do kolejnych wsparć zero sześćdziesiąt osiemdziesiąt, potem zero sześćdziesiąt. To są te dwa poziomy, które można byłoby tutaj przywołać. Dzisiaj już korzystałem z siatki Fibonacciego na funcie, no to w tej chwili wskazuje, że poziom trzydzieści osiem i dwa idealnie pokrywa się z wczorajszymi minimami, więc myślę, że można byłoby to, patrząc oczywiście z perspektywy analizy technicznej, potraktować jako dobre uzasadnienie tej małej jak na razie korekty, no bo kolejne interwały cztery godziny to jest jeden obok drugiego, że tak powiem, w cudzysłowie stoją, a jeżeli spojrzymy sobie jeszcze dokładniej na wykres godzinowy, no to widać, że te wzrosty, pomimo że trzy osiem dwa daje perspektywę trochę większej aktywności popytu, no to te wzrosty na razie zatrzymały się na poprzednim dołku, no, który zamieniany jest w szczyt, a tym samym no, nie zdziwię się, jeżeli notowania będą kierowały się na południe. W końcu mamy rozpoczętą na wykresach godzinowych serię niższych szczytów i niższych dołków. Pary dolarowe z dolarem, pary z dolarem na początku jeden trzydzieści sześć na U S D C A D to jest najbliższe ograniczenie dla wzrostu. Przypomnę, że ten instrument, pomimo że próbuje wyjść powyżej swoich ograniczeń, czy przełamać trwale jeden trzydzieści osiem, to jakoś mu się to za bardzo nie udaje. I wcześniej czy później, patrząc z perspektywy ostatnich dwóch lat, notowania wracają do zakresu szeroko rozumianej konsolidacji, gdzieś tam z dolnym ograniczeniem bliżej jeden trzydzieści osiem, a duża aktywność popytu także widoczna w, w okolicach jeden trzydzieści dwa pięćdziesiąt, to jest zielona strefa. W tej chwili lokalnie ja zwracam uwagę na dwie rzeczy, jeden trzydzieści sześć, a drugi obszar to jest jeden trzydzieści sześć pięćdziesiąt, bo tutaj pojawiało się dużo punktów zwrotnych, szczególnie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc poobserwując to właśnie w takich skalach trochę, chciałoby się powiedzieć, wyższych, no to to są potencjalnie punkty docelowe, gdzie po tej tąpnięciu wartości dolara w stosunku do kanadyjskiego może pojawić się kolejna seria czarnej świec. U S D C H F nisko, nawet można powiedzieć, że jest bardzo nisko. Ja, ja pokażę wykres miesięczny, żebyście Państwo zobaczyli, że sięgając do nawet lat dziewięćdziesiątych, to jesteśmy, jest to właściwie trzecia próba gdzieś tam bycia w tym dolnym zakresie amplitudy. Najniżej to był rok oczywiście dwa tysiące jedenasty, Potem mamy zero osiemdziesiąt trzy trzydzieści utworzony dołek pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego i to jest właśnie poziom, do którego chyba zmierza ten instrument. Dolar tutaj chce być wyprzedawany, nie chce wyjść powyżej zero osiemdziesiąt pięć pięćdziesiąt, a według mnie tą, ta żółta dolna strefa mogła być trampoliną dla wzrostów. Tak było w kwietniu, przepraszam, w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego. Lepiej to widać na wakacje dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy z tego miejsca dolar wystrzelił w stronę poziomów z zero dziewięć na początku, czyli zero dziewięćdziesiąt jeden nawet, zero dziewięćdziesiąt dwa nawet zostało tam zaliczone. Na razie no, jedną próbę mieliśmy, ale w bardzo szybkim tempie cena zeszła poniżej zero osiemdziesiąt pięć i w tej chwili testowane jest to od dołu, co raczej sugeruje, że podaż ma się tutaj całkiem dzielnie i trzeba spoglądać raczej na południe niż na północ. Jen japoński, zmienność nadal bardzo duża. Przypomnę, że jesteśmy po dość dużym tąpnięciu z poziomów tam sto sześćdziesiąt i wyższych. Opór sto pięćdziesiąt dwa czeka na potencjalny retest, czyli zweryfikowanie, czy dołek zamieni się w szczyt. Ja jeszcze tutaj mam na wykresie dziennym jedną strefę, która w ostatnim czasie się uaktywniła, dawno już tutaj się za dużo nie działo, sto czterdzieści sześć trzydzieści, to z tego miejsca nastąpiło ostatnie tąpnięcie i ruch w stronę poziomu sto czterdzieści trzydzieści. Zobaczymy, czy tutaj uda się dotrzeć, ale jak na razie widać, że jeszcze nawet jeżeli nazwiemy te, te spadki korektą, no to one się jeszcze nie zakończyły. Przy czym zwracam tu uwagę, że to tąpnięcie jest jednym z większych w relacji do ostatnim czasie. To, co możemy zrobić, to jeszcze porównać je do spadków z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, co już czynię w wartościach mierzenia bezpośrednio, czyli mierzenie kierunkowe sto trzydzieści siedem, tak? To jest miejsce, w którym może nastąpić zjawisko równości korekt. Co ciekawe, znajdziemy tutaj przynajmniej jedno dołek, który potwierdziłby, że to miejsce na wsparcie w skalach tygodniowych jak najbardziej się nadaje, więc tym bardziej w skalach dziennych ja sobie je tutaj zostawiam. Surowce rozpoczynamy od ropy. W przypadku ropy W T I mamy ciąg dalszy próby ściągania ceny do niższych wartości. Wczoraj, jak i dzień wcześniej mieliśmy testowanie wsparcia sześćdziesiąt siedem i widać, że minima z dziennych świec wypadły właśnie na tej niebieskiej strefie. Zobaczymy, czy dzisiaj uda się to przełamać, bo cena nie odskoczyła jakoś daleko od sześćdziesięciu siedmiu dolarów za baryłkę, więc może się okazać, że mamy do czynienia tylko i wyłącznie z korektą niższego rzędu, czyli taką, którą można obserwować na wykresie godzinowym. Tu ładnie widać, ja już to dzisiaj rysowałem, podobne zjawisko, czyli dołki zamieniają się w szczyty. Jeżeli tego typu sytuacja ma miejsce, to szanse na to, żeby podaż kontynuowała ruch rozpoczęty wcześniej, są dość duże, bo inaczej odwracając ten, tą obserwację, tak długo jak cena jest poniżej zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć dolarów, bo to jest ten lokalny opór, to nie ma co za bardzo sięgać na powzrostowe scenariusze.
W przypadku ropy Brent sytuacja podobna, ale tutaj sięgamy po wsparcie siedemdziesięciu dolarów. Ono jest obserwowane w skali tygodniowej i też oczywiście dziennej. No i potencjalnie jego przełamanie będzie miało daleko idące konsekwencje, bo musimy cofnąć się do początku tej dekady, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, cena sześćdziesiąt pięć dolarów za baryłkę to jest miejsce, gdzie była no, widziana spora aktywność popytu. Zobaczymy, czy to miejsce jest pamiętane przez posiadaczy długich pozycji. Jeżeli tak, no to można się spodziewać, że po przełamaniu siedemdziesięciu dolarów tutaj pojawi się jakaś próba zatrzymania spadków. Narzekałem na trend, a on powoli, na właściwie na jego brak, a on powoli tutaj gdzieś tam się chyba chce dynamizować, ale poczekajmy jeszcze, czy siedemdziesiąt dolarów zostanie przełamane, bo podobnie w przypadku ropy W T I minima z ostatnich dwóch sesji są w tej zielonej strefie, czyli chętnych na zakupy no nie brakuje. Zobaczymy, czy dzisiaj sytuacja się powtórzy. Złoto mm, zaczyna być trochę nudno, bo mamy, przypomnę, pięć prób przełamania dwa tysiące pięćset trzydzieści, trzy przynajmniej próby wyhamowania spadków na dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt, mały prostokąt patrząc z perspektywy wykresu dziennego, który może być korektą, a tym samym też zaproszeniem do kontynuacji trendu. Dopóki nie mamy nowego dołka, czyli cena nie jest poniżej dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt, no to za bardzo złego słowa o wzrostach na złocie powiedzieć się nie da. Dawno nie zaglądaliśmy do kakao, które, przypomnę, tam ekstremalnie wystrzeliło do, do góry. Wcześniej czy później zjawisko prawa podaży i popytu też tu zadziała, no bo surowce czy towary nie, nie mają długoterminowych tendencji, żeby rosnąć w nieskończoność, stąd też cena dość mocno się już zdyskontowała w relacji do tego, co było w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale nadal widać, że są chętni na to, żeby bronić wsparcie w okolicach siedmiu tysięcy. To tutaj w ostatnim czasie największa aktywność jest posiadaczy długich pozycji, ale też zwracam uwagę, że te podskoki w cudzysłowie, czyli odbicia od tego wsparcia są coraz krótsze, więc energia, którą dysponuje popytowa strona, wydaje się być coraz mniejsza, albo rzecz inaczej ujmując, ładnie to można opisać spadkową linią trendu, podaż dusi zapędy popytu, próbując przełamać się przez siedem, przez barierę siedem tysięcy. Zobaczymy, czy to się uda. Jeżeli tak, to może się okazać, że będziemy widzieli jakieś przyspieszenie, jakąś dynamizację wyprzedaży na tym instrumencie po przełamaniu no, tak długotrwałego i permanentnego wsparcia, jakim jest poziom siedmiu tysięcy. Indeksy. DAX jako pierwszy. Nie muszę mówić, co się tam wydarzyło w okolicach dziewiętnastu tysięcy. Skupimy się raczej na ostatnich sesjach. Tak? Po piątkowych danych ze Stanów Zjednoczonych cena odskoczyła od osiemnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt. Ciekawe miejsce, patrząc z perspektywy dwóch tąpnięć, jedno mniejsze, drugie większe, to większe początek sierpnia. Notowania wczoraj uratowały się, wracając powyżej osiemnaście tysięcy czterysta. No pytanie, czy to jest tylko i wyłącznie chwilowe odreagowanie, mamy do czynienia z korektą, czy jednak byki będą chciały ponowić atak na dziewiętnaście tysięcy. Dużo zależy od tego, czy uda się utrzymać cenę powyżej osiemnaście tysięcy czterysta. Jeżeli dzisiaj będzie kontynuacja wyprzedaży, no to bez problemu można tą serię białych świec na wykresie czterogodzinnym nazwać korektą, po której będziemy coraz odważniej podążali tą ścieżką wyznaczoną przez tąpnięcie z początku miesiąca sierpnia. Stany Zjednoczone, jeżeli chodzi o Nasdaqa, kontrakty terminowe utrzymują się poniżej osiemnaście tysięcy siedemset. Niebieska strefa narysowana przeze mnie wskazuje, że w tym miejscu podaż, kiedy od dołu testowana była cena, podaż uaktywniała się, więc to, co się dzieje aktualnie, no nie, nie napawa optymizmem, <clears throat> bo jesteśmy po serii czarnych świec, mały odpoczynek wczoraj, no i pytanie, czy dzisiaj nie będzie kontynuacji tej wyprzedaży. Można sobie to spojrzeć na wykresy czterogodzinne i widać, że ciutkę niżej, bo bliżej osiemnaście tysięcy pięćset ta aktywność podaży jeszcze była mocniej widoczna, patrząc z perspektywy bliższej jednostki czasu, tak, no bo tutaj sięgam do początku miesiąca sierpnia, czy dosłownie miesiąc temu. Dow Jones, ten instrument wydaje się najbardziej silny, jeżeli można tak powiedzieć, bo nie przełamał nam ostatnich, ostatnich wsparć, ale też nie mamy nowego szczytu. To jest ważna obserwacja, więc tak długo jak cena utrzymuje się powyżej czterdzieści tysięcy trzysta punktów, no to myślę, że możemy założyć ruch na północ. Jeżeli cena spadnie poniżej żółtego wsparcia, no to może się okazać, że trzeba, trzeba będzie sięgać po poziomie trzydzieści dziewięć czy trzydzieści osiem tysięcy. Wczoraj mamy pozytywne zjawisko, duża korpus koloru białego dość wysoki, zakrywa wcześniejszą świecę koloru czarnego, czyli potencjalnie objęcie hossy w tym miejscu. No, formalnie powinno nam sugerować możliwość skierowania wzroku na północ. Zobaczymy, czy ten pozytywny sentyment wczoraj dzisiaj zostanie utrzymany. Jeżeli tak, no to będziemy mogli mówić właśnie o ataku na te ostatnie maksima. S and P pięćset, no tutaj ta biała świeca nie jest na tyle duża, żeby tak optymistycznie podejść do tematu. Wprawdzie mamy zatrzymanie też na wsparciu pięć tysięcy czterysta trzydzieści. Mamy słabszą wersję, czyli rodzaj przenikania, gdzie biały korpus zakrył ponad połowę czarnego, czarnej piątkowej świecy. Przypomnę, że w przypadku świec posługujemy się głównie korpusami, cienie mają mniejsze znaczenie, aczkolwiek no, czasem wizualnie też warto o nich nie, nie zapominać, o czym tutaj jest informacja, chociażby zatrzymanie tych spadków i szybkie, gwałtowne wzrosty no, wskazywały, że są chętni na zakupy w okolicach pięć tysięcy dwieście. Tam daleko. Wcześniej mamy pięć tysięcy trzysta czterdzieści, no i oczywiście pięć tysięcy czterysta trzydzieści to są te dwa poziomy wsparcia, które bykom mogą się przysłużyć, no ale warunek konieczny oczywiście, no z każdym kolejnym dniem ten optymizm powinien rosnąć, więc te białe świece się powinny tutaj pojawiać. Więc jeżeli będzie kolejny test pięć czterysta trzydzieści, no to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, żeby nie powiedzieć, że większe szanse po stronie są podaży, bo aktualny sentyment krótkoterminowy skierowany jest przecież do dołu, między za sprawą tych piątkowych interpretacji na piątkowe dane o zatrudnieniu w Stanach Zjednoczonych. To tyle, co ja przygotowałem na dzisiaj. Serdecznie dziękuję. Zapraszam Państwa oczywiście na jutrzejsze spotkanie.